W dzisiejszym odcinku będę udokumentowywać miesiąc już naszej córeczki. Sami zobaczcie, w jaki sposób. Swój dzień oczywiście zaczynam od herbaty i też ostatnio mam fazę na to, żeby pić wodę z cytryną. I jak wcześniej jadłam mnóstwo pieczywa, tak teraz trochę to pieczywo odrzuciłam i jem właśnie na śniadanie więcej owoców. Po nich czuję się zdecydowanie lepiej, więc taki zestaw bardziej mi odpowiada. Tak się prezentuje moja micha pełna owocków. Ja jestem w ogóle, słuchajcie, wielką fanką Monte White. Czy wy też jak byliście dziećmi, to za każdym razem mówi się, że po co jest to czekoladowe? Niech zrobią tylko i wyłącznie ten biały jogurt i to się wydarzyło. Więc ja uwielbiam Monte White. I w ogóle z owocami to jest moje kombo idealne. Uwielbiam infolinię. Wczoraj dzwoniłam do Mercedesa i cztery razy mi przekierowywali, może dzisiaj się już uda. O. No i co? Rozmowa trwała trzynaście minut i na początku gość mi powiedział, że nie ma fotelika, że nie ma takiej, że się w ogóle nie wyłączają poduszki powietrzne, później coś tam. I tak pokombinowałam, tak pokombinowałam, że nagle znalazł, nagle mi go jeszcze zamówił i jest do odbioru we wtorek. Wszystko jest możliwe.
Ale jakbyś się poddała, to byś nie miała fotelika.
No.
Bo on mówił, że nie ma, że się nie da.
Wszystko się da, więc Majucha już będzie mogła ze mną podróżować z przodu, bo jest taka akcja, że mamy foteliki, ale żeby jechać na przykład samemu w aucie, to ja się trochę boję o to, że na przykład jak ona będzie siedziała z tyłu, to ja jej nie będę widziała jeszcze, wiecie, dzieci muszą siedzieć tyłem do, do kierunku jazdy i w razie czego jakby ona się zakrztusiła, coś by się jej stało, to ja będąc, wiecie, kierującym pojazdem, ciężko mam jak zareagować tak od razu, zanim się zatrzymam na poboczu, zanim wysiądę, więc trochę się boję i stwierdziłam, że wolę dokupić taki fotelik, który po prostu będzie mi umożliwiał tą jazdę, że ona będzie mogła jechać obok mnie i nawet jakby się coś stało w, w trakcie jazdy, to wiecie, ja będę mogła nawet zobaczyć, co się jej dzieje i mieć to pod kontrolą, więc czekam do wtorku i później już będziemy mogły z Majusią sobie jeździć na jakieś spacerki, do jakiejś restauracji, na miasto i już będziemy mogły sobie podróżować tylko we dwie. Podjechałam jeszcze szybko do sklepu, ponieważ dzisiaj będę robić zdjęcia Majusi, ponieważ już skończyła miesiąc i chcę udokumentować, jak ona będzie się zmieniać z miesiąca na miesiąc i położyć ją na takim, wiecie, kocyku i zrobić jej zdjęcie właśnie z taką jedyneczką, później z dwójeczką, trójeczką i tak dalej. Początkowo właśnie szukałam takiej maty, ale okazało się, że pani tutaj w ogóle nie ma takiej maty, ale dała mi w gratisie karty, które właśnie mają te cyferki. Będę mogła sobie tam udokumentować, który to miesiąc jest już Majusi, więc super. Jeszcze dodatkowo chcę kupić między innymi właśnie smoczki. Jak jeszcze nie wiedziałam, jakie są smoczki, też nie zwracałam na to uwagi, to kupiłam Majusi za duże smoczki. Jak się przyjrzycie na jakimś zdjęciu, to jest w ogóle taki gigantyczny. I ona faktycznie go, go ma, ale bardziej lubi ten mniejszy, a ten mniejszy mieliśmy tylko jedną paczkę, więc teraz przyszłam jeszcze, żeby jej dokupić kilka smoczków właśnie też tych mniejszych, bo one gdzieś tam się zawsze czy idą do sterylizacji, czy gdzieś tam się troszeczkę mogą zgubić, więc teraz właśnie biorę jej jeszcze taki kolorowy smoczek, bo zauważyłam, że nie zawsze te wszystkie beżowe rzeczy są y, najlepsze, bo gdzieś tam gubią się w tłumie. Czasami takie bardziej wyraziste są y, trochę lepsze, więc teraz biorę różowe. Ja ogólnie swój laktator mam z Medeli. Jest to taka firma medyczna, ale mam taki uchwyt, taki pas, że po prostu nie muszę z tym laktatorem, wiecie, siedzieć cały czas, tylko mogę sobie gdzieś tam spacerować, robić jeszcze jakieś inne czynności i chciałam sobie dokupić właśnie mniejszy rozmiar. Nie było z Medeli mniejszego rozmiaru, więc biorę po prostu ten, będę sobie testować.
Kolejny przystanek, czyli galeria. Moi drodzy, ja jutro idę na wesele. Najlepsze jest to, że zamówiłam sobie trzy albo cztery sukienki, z czego tylko jedna przyszła w moim rozmiarze, że się do niej zmieszczę i ładnie wygląda. Bo wreszcie to tak albo jest już taka, że już troszeczkę mam piersi za duże, przez co dziwnie to wygląda, albo po prostu się nie mieszczę, więc chyba przeceniłam swoje możliwości, jeżeli chodzi o powrót do formy tak wcześnie, czyli miesiąc po porodzie. No ale mam jedną taką, która przyszła ok i której już zdecydowałam się, że pójdę, ale nie mam do niej totalnie dodatków, bo ja mam zazwyczaj, wiecie, beżowe rzeczy, a ta sukienka jest różowa. Mam buty, ale nie mam torebki. Właśnie muszę zapolować na jakąś torebkę w Zarze, więc robimy szybki obchód i zobaczymy, co znajdę. A teraz fajnie, bo jest ta kolekcja Barbie, z tego co widziałam też na TikToku, więc będzie dużo różowego, więc mam nadzieję, że coś uda mi się fajnego znaleźć. Mega lubię was spotykać i fajnie, że podchodzicie, robimy sobie foteczki, zawsze dajecie mi mnóstwo energii przy tym. Przyszłam po różowe rzeczy, ale ja jak zwykle się nie mogę powstrzymać. Ej, bardzo ładne te klapki. Ile kosztują? sto trzydzieści dziewięć złotych. Tak to ja mam. Zobaczcie, to jest rozmiar trzydzieści dziewięć, bo jak byłam w ciąży, to w żadne klapki się nie mieściłam. Wzięłam sobie aż rozmiar trzydzieści dziewięć, gdzie ja mam trzydzieści sześć normalnie, żeby po prostu mieć taki, wiecie, luz. Ale te mega ładne. W ogóle do tej torebki też ładniej będą pasować. Ej, mega fajny set. Też nie różowy. <laughs> Też nie jest to torebka na wesele. I w ogóle z tymi jeansami fajna propozycja też. Ej, dobra, podoba mi się to. Przez to, że miałam brzuszek cały czas, to w ogóle nie nosiłam jeansów praktycznie, bo się w żadne nie mieściłam. A teraz już mogę sobie upolować jeansy, ale widzę, że nie ma mojego rozmiaru. Ej, wydaje mi się, że przez to, że są przeceny, to oni ściągnęli tą ich normalną kolekcję i po prostu dali tutaj rzeczy jeszcze, które są przecenione w, w trakcie i część tylko rzeczy, bo widzę, że na przykład nie ma tej kolekcji z Barbie w ogóle. Mega ładne, zobaczcie, taki fajny top, taki właśnie z takimi ściągaczami po bokach. Bardzo ładnie wycięty i ta sukienka też jest mega ładna. O wow, jaka ta sukienka. Przeznaczenie. Jeansów nie było, ale sukienka jest. Może to właśnie nie chodzi o to, żeby kupić torebkę, tylko żeby kupić sukienkę do torebki, którą już mam. Ej, tu są jeszcze srebrne, srebrne też są fajne. Szybki try on. Czy ja się tutaj zmieszczę? Fajne, ale tak jak myślałam, muszę wziąć troszkę większy rozmiar, czyli trzydzieści siedem. Czyli te dziewczyny klepki w większym rozmiarze niż macie normalnie. Ej, teraz mam mega fazę na koszulę. Bardzo mi się podoba taki zestaw, wiecie, że kupicie koszulę, do tego właśnie jakieś spodenki takie krótkie, jeansowe lub właśnie nawet jakieś shorty takie męskie. Zarąbiście to wygląda i to totalnie to, to top of the top. Ostatnio wrzucałam wam właśnie storkę w tym secie z Naked, który wam się tutaj wyświetla i dostałam mnóstwo zapytań właśnie skąd ten set i naprawdę dobrze się w nim czuję. I takie sety są teraz bardzo modne, właśnie takie ala bokserki z zarzuconą męską koszulą. Z tym kolorem kojarzy mi się tylko makijażystka Oliwka. Pozdrawiam cię, Oliwka, serdecznie. Ja mam chyba coś takiego, że do mnie pasuje kolor różowy, serio. No i zobaczcie, widzicie, jak to delikatnie wygląda ładnie? Wezmę sobie chyba tą różową koszulę. Shopping haul z Werko. Przyszłam po torebkę i robię gigant zakupy. Ale dawno nie byłam na zakupach. Pamiętam na to na studiach. Już sobie odłożyłam pieniądze, idę na zakupy, idę do Zary. I szczerze, nie było nic fajnego. A w momencie, kiedy nie miałam pieniędzy, już na wszystko wydałam na coś tam, to wtedy nagle było mega dużo fajnych rzeczy. Dajcie znać, dziewczyny, czy też tak macie. Mam zakupy z Zary, w ogóle dziewczyny. Patent jest taki, nigdy nie chodźcie do kasy dla dziewczyn, bo tam jest zawsze mnóstwo osób. Jak jest duża kolejka, lecę na górę do męski i to jest najlepszy hak na to i patent, żeby po prostu robić zakupy troszkę szybciej. O, tu jest coś srebrnego, no i tutaj elegancko, może tutaj coś znajdę. To by się nadawało do mnie do klipu. Ej, zarąbiste to. Robię zdjęcia, pstryk. O, i te shorty.
Ej, te shorty też to. Z tego vloga wyjdzie mini haul zakupowy z marką. Ta też mega ładna. O M G, ej, fajna ta. Kylie Jenner kiedyś dodała właśnie takie zdjęcie właśnie, gdzie miała takie duże kolczyki, takie krople i teraz widzę, że jest odpowiednik takich w Stradivariusie kosztują tutaj trzydzieści dziewięć złotych. Mega. Biorę dwie na zapas, bo na pewno mi się zgubią. Tanie kolczyki zawsze się szybko gubią. Patrz, jeszcze jest takie. Kocham teraz takie spodenki. Odkąd byłam na Bali, to tam widziałam, że wszyscy się właśnie tak ubierają tak luźno. Tak jak ja jestem dzisiaj, tak żeby mi po prostu było wygodnie właśnie w takich luźnych spodniach, lnianym topie. I ostatnio mam fazę właśnie na takie shorty, takie luźne, najlepiej lniane. Teraz widzę, że tutaj też są takie i nawet podobają mi się te wpaski. Serio, są spoko, do jakiegoś topiku i do zarzuconej koszuli. Będą ok. Ile kosztują? osiemdziesiąt pięć złotych. To jest chyba tak w miarę ok. O, i tutaj w ogóle są też takie odpowiedniki tych spodni, które ja mam dzisiaj. Ja ten set mam z Oysho i uwielbiam ten set. Oni mają w ogóle takie super materiały. Spokojnie mogłabym mieć współpracę z Oysho, kocham was. Ta kawa jest taka dobra i to nie jest w ogóle reklama, ale ja zazwyczaj zamawiam właśnie frappę średnie z mlekiem bez laktozy, bo ogólnie nie piję mleka, ale bitą śmietanę już sobie wezmę, bo bitą śmietanę uwielbiam. Szczerze, najbardziej lubię taką sztuczną bitą śmietanę. Serio, nie lubię takiej robionej w domu, a najlepiej jeszcze w ogóle z owocami, z lodami o tej porze roku. Top of the top. Byłam po kartkę dla Kamila Julki. Byłaś na tym? Na montażu?
No.
Dobra, uwaga, uwaga. Wylosuj, którą...
Tak.
A, to najładniejsza. I uwaga, kupiłam trzy kartki, bo stwierdziłam, że to jest kartka, którą się spodziewałam, że ją pewnie damy, bo jest ładna, spójna z nami. No zobacz, biała.
No.
To jest kartka, którą najbardziej mi się w sumie spodobała, bo jest taka fajna i tutaj jest autko, że nowa, nowa droga i tak dalej, i tak dalej. I jest duża, bo stwierdziłam, że im się trochę rozpiszemy. A to jest kartka, która w sumie mnie rozbawiła i chyba którą chciałabym im dać, bo patrz. Jest tak brzydka, że ładna. Ta.
O, to w ogóle najfajniejsza.
No i stwierdziłam, że chyba to będzie najfajniej, jak im damy. Robimy odcisk nóżek i rączek Majuchy. Majucha skończyła już miesiąc, więc to jest najwyższy czas, żeby już móc udokumentować jej stópkę i rączkę. Kupiłam taki zestaw jeszcze w momencie, kiedy byłam w ciąży. Będziemy tutaj sobie wkładać zdjęcie Majuszki i tutaj właśnie tą rączkę i nóżkę odciśniętą. Karol tutaj już walczy z wałeczkiem. Ogólnie zalecenie było, żeby po prostu przez trzy minuty pougniatać tą, tą masę. Ta masa, szczerze mówiąc, nie pachnie za ładnie. Trochę śmierdzi, nie?
No, ale to będzie fajna pamiątka w ogóle. Często ludzie robią na przykład takie skany w drukarce rąk.
Tak, widziałam to. I też z pieskami tak robią, że biorą łapkę pieska i też tak ten.
No.
Ale to jest super pamiątka właśnie, jaka była ta rączka. Na przykład ja y, nie mam takiego odcisku, ale moi rodzice zrobili mi farbką, że pomalowali stópkę i mamy odciśnięte zarówno ja, Kacper i moja siostra, jakie mieliśmy właśnie stópkę i nawet mój dziadek w ogóle u siebie w domu trzyma tą naszą odciśniętą stópkę, bo też daliśmy mu na prezent.
O. Tak?
No, to jest bardzo fajna pamiątka. Majusia sobie jeszcze tak z drzemki, ona tak sobie jeszcze trochę przysypia, bo już sobie spała te dwie godzinki i teraz ją już będzie powoli się wybudzać. Majusia sobie ostatnio robi cały czas tą pozę, że ma taką rękę tutaj i o, jak się ruszają te paluszki.
<laughs>
Małą stópkę Majusia, jak będziemy patrzeć za rok, za dwa.
O, no i teraz jest super. Jaka stopa.
To co, rękę?
No, teraz, teraz yy, rączkę, dłoń. Szczerze, już Majusia ma dłuższe rzęsy niż ja. To jest niesamowite. Ja mam doczepione teraz, wiadomo, ale takie naturalne to no ma już dłuższe. O, jaka łapka. A ona syciunka smoka nawet nie zauważyła. Myślę, że jest git.
Teraz super jest ręka.
Tak, jest super.
Tylko się odbiło troszkę tego, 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 tego ubranka.
To nic, to nic. Nie będziemy jej bardziej męczyć. Ej, ale szczerze? I to już dużo ma ręka. Ej, bo patrz, ta stopa taka malutka, a jak tą rączkę tak rozłożyła? No już, już, idziemy.
Fajnie, Majusia, to będzie pamiątka. Super pamiątka.
Stópka wyszła idealna, co?
Paluszki, no.
No, takie miałam malutkie. Czas, żeby zrobić Majusi zdjęcie z okazji miesiącznicy. Stwierdziłam, że będę właśnie robić takie fotki co miesiąc, żeby zobaczyć, jak urośnie. I teraz przygotowałam tutaj taką scenerię, żeby ją tutaj ulokować. Kwiatuszki. O, co to takiego, Majusia? Na zdrówko. Zostaw te kwiatuszki, ale złapała się tu mocno. To jest tylko ozdoba. Będziesz leżeć? Zrobi mama zdjęcie? No zobacz. Tak wygląda dziewczyna, która ma miesiąc. Fotka na jeden miesiąc gotowa. Takie zdjęcia chcę też powielać i pewnie zobaczycie też kolejne zdjęcia. Już Majusia będzie mieć dwa miesiące, trzy miesiące i więcej. I chcę stworzyć właśnie taki wielki album z całego roku, bo myślę, że tutaj fajnie będzie to udokumentować. Ja w ogóle jak byłam w ciąży, to też zaczęłam sobie robić takie zdjęcia, szczególnie na początku. Chciałam zobaczyć, jak ten brzuszek się będzie powiększał, ale nie mam takich zdjęć, wiecie, z miesiąca na miesiąc w tym samym miejscu, takich ładnych pinterestowych i stwierdziłam, że przynajmniej teraz już zrobię takie zdjęcia Majusi właśnie co miesiąc, żeby też zobaczyć, jak ona się rozwija. A jak wyszły zdjęcia? Zobaczcie sami na te cute foty, no są po prostu prześliczne. Tak, Majusia? Prześliczne masz zdjęcia. Wygodne bodziaki musimy Majusię przebrać po to po domu. Proszę bardzo, tutaj kładziemy Majusię. Jeżeli chodzi o tą szafę, to wszystko na zdrówko. To wszystko mi się tutaj naprawdę super sprawdziło i mam tutaj no taki w miarę porządek. Powiem Wam, że uwielbiam spędzać czas w tym pokoiku i serio uważam, że jest on tak fajnie, funkcjonalnie rozwiązany i serio teraz jak już mamy tak, że już opiekujemy się miesiąc Majusią, co jeszcze mogłabym zmienić, to już zmieniłam i faktycznie najwięcej rzeczy zmieniłam właśnie w łazience, a z pokoiku to nic nie zmieniliśmy. Wiadomo, że jeszcze Majusia nie śpi w tym łóżku, tylko śpi w takiej dostawce z Chico u nas w sypialni, ale coś, co nam się przydało tutaj też, to taka mini lodówka. I akurat tutaj wielka pochwała dla Karola, bo ją tutaj wynalazł w takim beżowym kolorze. Dokupiłam jeszcze gniazdko. To gniazdko to jest w ogóle super rozwiązanie, bo zobaczcie, tutaj można sobie położyć bobasa i on jest tutaj tak otulony, że nie będzie mógł się przewrócić z boku na bok. Wiadomo, że trzeba ją kontrolować, ale to jest fajna rzecz, jak na przykład, nie wiem, chcę ją tutaj odłożyć, to nie odłożę jej tylko tak na kanapę, tylko ją wkładam tutaj i zawsze mogę sobie, nie wiem, sięgnąć po butelkę czy po coś, co będę potrzebowała i to jest naprawdę Super. Dam Majusia Karolowi i Wam opowiem jeszcze o takich rzeczach, które dokupiłam do łazienki, bo akurat łazienka najbardziej się zmieniła, odkąd Majusia jest już z nami tutaj w domu. Majusia u Karola, a ja Wam mogę pokazać to, jak się zmieniło. W ogóle ona tak szybko rośnie, to jest niesamowite. Ja już kumam wszystkich rodziców, którzy mówią, że czas płynie bardzo szybko i że czas najbardziej widać po dzieciach. Faktycznie tak jest, bo nie mogę uwierzyć, że to już miesiąc, kiedy Majusia jest już z nami. I nawet ten bodziak, który jej założyłam teraz, to ostatnio był na nią jeszcze w ogóle super dobry, a teraz już widzę, że się jej trochę tak zaczął naciągać. Tak wygląda w ogóle nasza łazienka. I tutaj postawiliśmy wanienkę. Ta wanienka jest Chicco i naprawdę jest super, bo można sobie ją też przenosić. Tutaj w ogóle jest też przewijak, ale my przewijak zaraz mamy obok, więc, więc tak naprawdę jest nam niepotrzebny. Ale ta wanienka naprawdę jest bardzo fajna. Tutaj mamy kosz, termometr oczywiście do wody, produkty do mycia dla dziecka i co jest fajne, to to, że idealnie nam się ta wanienka zmieściła pod prysznicem. Dzięki temu mogę nalewać tutaj jeszcze łatwo wodę. Tutaj sobie wypuszczam tą wodę z tej wanienki i wszystko mam tak fajnie posegregowane. Ale coś, czego się w ogóle nie spodziewałam, że tutaj będzie, to tak naprawdę czajnik, podgrzewacz do mleka, sterylizator. Początkowo pani położna powiedziała, że sterylizator nam się nie przyda i na razie go tak odłożyłam. Stwierdziłam, że może go nie będziemy używać, ale po trzech dniach, jak sobie już tak poparzyliśmy palce od tego wrzątku, to stwierdziliśmy, że sterylizator to jest naprawdę dobry sprzęt, dobra rzecz, żeby po prostu mieć i faktycznie nam się fajnie sprawdza. W tym sterylizatorze akurat sobie wszystko tutaj odkładam. Tutaj sobie właśnie przekładam na miseczkę i wszystko mam tak funkcjonalnie rozwiązane. Mega się z tego cieszę. Oczywiście zawsze mogłoby być lepiej, ale na przykład dla mnie to jest zupełnie wystarczające i uważam, że mam taki fajny tutaj porządek, wszystko tak poukładane. Ja się tutaj w tym naszym porządku super odnajduję. Jeszcze taka ciekawostka, po wyjściu ze szpitala wszystko sobie notowaliśmy właśnie. Kiedy Majusię karmiliśmy, czy była kupa, czy były siki, wszystko trzeba było notować, bo faktycznie bardzo musieliśmy tego pilnować, żeby przybyła na masie. Teraz już Majusia waży trzy i pół kilograma i super się rozwija, więc już teraz sobie wypracowaliśmy taki rytm, że już nie musimy tutaj dużo notować, ale fajną rzeczą, co też Wam polecam na początek, jeżeli oczywiście dziewczyny karmicie piersią, ja sobie na przykład tak robię, że sobie kupiłam takie właśnie naklejki samoprzylepne i sobie je pocięłam i przyklejam sobie na butelki po odciągnięciu pokarmu dokładnie datę i godzinę, z kiedy jest dane mleko i to jest super, ponieważ potem jak wkładam do lodówki, to łatwiej jest nam się po prostu odnaleźć. Wiadomo, że takie mleko ma termin przydatności, więc wtedy można sobie fajnie to zanotować, więc na przykład jeżeli mnie nie ma w domu, a Karol chce właśnie wziąć mleko, to od razu może się połapać, które jest odpowiednie i które powinien wziąć i które później też w kolejności będzie nadawało się już do zamrożenia. Dobrze, że kupiłam tą torebkę na wesele. No nie kupiłam torebki i teraz zastanawiam się, co finalnie wziąć. Początkowo moim wyborem i w sumie chyba finalnie takim, którym się wybiorę na wesele, jest właśnie ta sukienka. Często pytacie mnie, skąd mam dane sukienki i najwięcej sukienek, tutaj uwaga, zdradzę Wam, zamawiam z House of C B. To jest sklep właśnie taki, który jest w Londynie i naprawdę uwielbiam sukienki od nich i zamówiłam sobie właśnie taką. Ona jest tutaj taka do, dopasowana w talii i zastanawiam się, czy może dobrać do niej te obcasy. To są buty ze starej kolekcji z Zary. Myślałam, że właśnie, żeby wziąć taką kryształkową torebkę, ale nie wiem do końca, czy to będzie fajnie pasowało i może po prostu postawię na jakieś czarne szpilki albo beżowe, więc jeszcze nie wiem, na co finalnie postawię, Zobaczymy. Właśnie wracam z spotkania i oczywiście pierwsze co robię po przyjściu do domu, to sprawdzam co u Majusi, jeżeli nie brałam jej z sobą, a później włączam telewizor, bo u mnie muzyka musi być cały czas włączona, ona mi naprawdę bardzo często towarzyszy, a później nastawiam wodę na herbatę. To już jest taki must have po przyjściu do domu. A teraz słuchajcie, jest u nas w domu taki golden hour. No to jest najpiękniejsze dziecko na całej planecie, naprawdę. Majusia, jak sobie słodko śpi, to jest niesamowite. Jeżeli chodzi o muzykę, to bardzo lubię właśnie Alex Rowing Beard Music lub Lemon Playlist. To są takie playlisty, które lecą u nas w domu najczęściej. Wyobraźcie sobie, że chmura tego misia po środku, co tam leży, taki beżowy, ona ma go jeszcze ze Stanów, ponieważ jeszcze go przywiozłam, jak byliśmy w Stanach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I to jest jej ulubiony miś i ona się z nim nie rozstaje. Jeżeli chodzi o playlisty w domu, to po prostu u mnie za każdym razem musi coś być włączone i tak też było w przypadku ciąży. I słuchajcie, tutaj faktycznie nie wpisuję sobie jakiejś konkretnej muzyki. U nas na telewizorze włącza się jakaś randomowa playlista, która sobie już, wiecie, leci któreś raz z rzędu. I najlepsze jest to, że Majusia w ogóle jej nie przeszkadza, że ja, nie wiem, głośno mówię, że muzyka leci. Ona się tak do tego przyzwyczaiła jeszcze w brzuchu, że jakby ją to zupełnie uspokaja i nie denerwuje, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Ale coś, z czego jestem najbardziej zadowolona, to jest to, że pieski nie budzą Majusi. Nasze pieski, zarówno Chmurka, jak i Burza, mają coś takiego, że jak przychodzi na przykład, nie wiem, listonosz, jakiś kurier, to one szczekają. Wtedy się im włącza taki tryb psa obronnego i serio słychać je na cały dom, ale okazuje się, że Majusie w ogóle to nie wybudza. Pani położna mi powiedziała, że Majusia się tak przyzwyczaiła do dźwięku piesków w momencie, kiedy jeszcze była w brzuszku, jeszcze jak ja byłam w ciąży, że po prostu jej to nie denerwuje i sobie spokojnie może przy tych dźwiękach spać. Tak samo jest właśnie z muzyką, z jakimiś, nie wiem, głośniejszymi rozmowami. To jest coś, przy czym ona się nie wybudza i tutaj naprawdę jestem za to ogromnie wdzięczna, bo bardzo nam to ułatwia. To jest serio na razie najgrzeczniejsze dziecko, jakie ja w życiu spotkałam i każdy, kto do nas przychodzi, tak mówi, że jest naprawdę bardzo słodka i grzeczna. Oby tak pozostało. Ja, kochani, uwielbiam świeże kwiaty i dla mnie świeże kwiaty to jest must have w domu i bardzo o to dbam. Tym razem wybrałam w kwiaciarni takie goździki razem z gipsówką. Jak wiecie, ja kocham gipsówkę i naprawdę ona jest bardzo często u nas w domu. Aczkolwiek teraz pani miała ograniczoną ilość i zrobiłam sobie po prostu taki miks tej gipsówki z goździkami. Bardzo mi się w sumie podoba. Jestem bardzo zadowolona z tego dnia, bo dużo załatwiłam, też wykonałam pięć ważnych coli i naprawdę będzie się działo. Dodatkowo teraz zabieram się jeszcze za zbieranie inspiracji do stylizacji do mojego najnowszego klipu, ponieważ piątego sierpnia będzie premiera mojej najnowszej piosenki oraz klipu. To będzie zupełnie inny vibe niż publikowałam do tej pory, zarówno jeżeli chodzi o muzykę, jak i klip, więc już się nie mogę doczekać i zaangażowałam do realizacji tego klipu bardzo dużo osób i już się nie mogę doczekać. Cześć Wam, dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy faktycznie miałam cięższą noc i nie do końca się wyspałam. To nic, zrobiłam sobie taki piętnastominutowy reset, nałożyłam maseczkę na twarz, żeby w ogóle jakoś wyglądać, bo wstałam tak spuchnięta i po prostu wypiłam dużo wody i stwierdziłam, dobra, muszę się pozytywnie nastawić, żeby przeżyć ten dzień i żeby po prostu było super, więc tak też zrobiłam. Dzisiejsza misja: rolki. Postanowiłam, że muszę wrócić do takich rzeczy, których nie mogłam robić Jak jeszcze byłam w ciąży, czyli właśnie jazda na rolkach, bo była wtedy bardzo niebezpieczna, a teraz czas to nadrobić. Szczerze mówiąc, tak dawno nie jeździłam na rolkach. Mam taką ochotę, wiecie, teraz robić takie rzeczy, typu właśnie jazda na rolkach, na nartach. Takie rzeczy, których faktycznie, które były takie riski. Ja miałam kiedyś swoje rolki, ale one są już w opłakanym stanie. To były rolki, które w ogóle jeszcze jak ja byłam dzieckiem, to były u nas w domu, bo na początku jeździła na nich moja mama, później upgrade'owały do moich rolek, do takich wspólnych, później ja jej zakosiłam te rolki i finalnie wzięłam je do Krakowa, no i teraz już są w opłakanym stanie, więc czas kupić nowe.
Czyli nie muszą być takie super profesjonalne, tylko na takiej...
Super, żeby był najlepszy hamulec. <laughs>
<laughs> Dobra, dobra, nie ma problemu.
Ja mam ogólnie rozmiar stopy trzydzieści sześć. Teraz troszkę mi urosła stopa i się zastanawiam, jaki wziąć.
Mhm.
I faktycznie jak przyjdzie ta skarpeta, to czy by nie gniotły przody. Nie, trzydzieści siedem za małe. No dobra, czyli jest jedyna opcja, czyli to trzydzieści osiem, tak?
Tak, czy dać jeszcze coś innego do miary?
A co to znaczy?
Już chwileczkę. To jest trzydzieści osiem.
Które? trzydzieści osiem.
Zobaczyć, jak leżą.
Nie no, te fioletowe wyglądają profesjonalnie. Wyglądam w nich jak profesjonalny jeździk. Rolki wybrane, ale jeszcze jest jedna rzecz. Potrzebuję ochraniacze, że jak zaliczę...
Klasyczne czarne?
O, czarne, tak. Dobra, mam rolki, misja spełniona, ogarnięta. Już się nie mogę doczekać, aż sobie właśnie będę mogła jeździć na rolkach, bo naprawdę dawno nie jeździłam, a już się umówiłyśmy z moją przyjaciółką, że będziemy sobie jeździć. I też zastanawiam się w ogóle, czy nawet to nie jest fajne, żeby na przykład wózek wziąć i sobie też Majusię brać na takie rolki. Ale muszę na pewno nabrać wprawy, zanim z tym wózkiem wyjadę. Dobra, sprawdźmy to. Czy faktycznie tak jest? Uwaga, okazało się, że prawdopodobnie pan tutaj z Mercedesa mnie chciał naciągnąć. <laughs> Nie no, żartuję, ale faktycznie okazało się, że wcale nie muszę mieć y, specjalnego fotelika z Mercedesa, więc normalnie mogę tutaj wkładać fotelik i na panelu wyświetla się wtedy informacja, że jest wyłączona ta poduszka powietrzna, więc wprowadzono mnie w błąd i moje auto też może mieć tutaj tą wyłączoną poduszkę powietrzną. Co prawda nie klika się tego, bo tutaj właśnie dlatego myślałam, że nie można przyciskiem, tylko ona się wyłącza automatycznie, ale załatwione. Powiedział mi o tym pan dzisiaj, jak byliśmy w sklepie z fotelikami i naprawdę podpowiedział mi, że wcale nie muszę kupować ani u niego fotelika, ani nie musi to być specjalny fotelik mercedesowski, tylko może być to ten fotelik, który mam, więc jeszcze raz bardzo dziękuję panu. No i oczywiście nie mogłam też go zostawić bez niczego i stwierdziłam, że i tak wybiorę się do niego i coś po prostu kupię. A co? Kupiłam dwie rzeczy. Pierwsza z nich to jest taka samoprzylepna do szyby. Pan powiedział, że jak będzie czysta szyba, to się bez problemu będzie przyczepiać. Taka zasłonka, żeby nie raziło dziecka. A druga rzecz to jest lusterko. I tak wiem, że to lusterko mi się za bardzo nie przyda w momencie, kiedy będę wozić dziecka z, dziecko z przodu. Stwierdziłam, że jak będę mieć kiedyś taką sytuację, że będziemy nawet podróżować więcej osób, a ja będę prowadzić i będę chciała Majusię widzieć, to spokojnie mogę sobie przyczepić takie lusterko i cały czas mieć ją pod kontrolą. To jest takie lusterko, zobaczcie. Jeszcze dodatkowo się je podświetla tutaj na baterię. W tej samej firmy miałam w ogóle pas ciążowy. Jeszcze w trakcie ciąży musiałam się zawinąć osobnym pasem, żeby było bezpieczniej. To właśnie też z tej samej firmy miałam. I takie lusterko się montuje na fotelu. Można sobie je ustawić tak, że ma się to dziecko cały czas pod kontrolą. Ja i tak chcę podróżować z Majusią tak, że będę mieć ją obok siebie, bo zawsze to jest jakaś szybsza reakcja, gdyby coś się jej stało, gdyby, nie wiem, coś zapłakała, zakrztusiła się czy cokolwiek, to zawsze lepiej mieć ją tutaj blisko.